To była szalona noc w Przecławiu. Tamtejszy Dom Kultury zorganizował imprezę taneczną w klimacie lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Bawiło się około sto osób, w większości znakomicie przebranych. Z Mielca na imprezę można było podróżować kultowym autokarem Ogórkiem, a na miejscu furorę robił wstawiony do środka Domu Kultury osobowy samochód Warszawa. Zdjęcia wkrótce w portalu hej mielec kropka p l.
I odbijamy, znowu odbijamy każdą swoją stronę.
Zielony ma garniturek i czapkę, i sandały. Zielony, zielony jest cały.